Firma MonaVie zaskakuje od samego początku, kiedy weszła do Polski i w zasadzie nie zawiodłem się na niej do tej pory, dlatego chcę Tobie również polecić ten produkt i tą firmę i ten sposób na zarabianie pieniędzy, ponieważ jest sprawdzony, dobry i wart zainwestowania w swoją przyszłość. Także traktuję to jako pracę, ale pracę, która pozwoli mi w sposób ciekawy, ale też w sposób, gdzie będę mógł decydować, z kim i kiedy chcę pracować, zrealizować swoje marzenia i potrzeby, które jak każdy człowiek ma.
Podróżowanie, zarabianie pieniędzy, wolność finansowa i szczęście, ogromne szczęście. Przebywanie ze wspaniałymi ludźmi, poznawanie ich i rozwój osobisty.
Kochani, mam zdrowie, mam biznes, jestem niezależna finansowo. Kocham tą firmę, MonaVie to rodzina.
Cieszę się, że pracuję w amerykańskiej firmie. Mieszkam w Polsce, zarabiam po amerykańsku, wypłacają mi co tydzień, co piątek mam pieniądze.
MonaVie jest numer jeden.
Dlaczego akurat MonaVie rozwija się tak szybko? Wiecie? To jest pytanie, które dzisiaj stawiam Wam, żebyście sami odpowiedzieli sobie na to pytanie, bo takie firmy jak MonaVie rodzą się raz na 10-15 lat. Ja jako osoba, która pracuje i żyje w tej branży 10 lat i zarobiłem w niej ponad 1 000 000 euro, dzisiaj mogę powiedzieć, że MonaVie to jest najlepsza firma dla świata, najlepsza firma na świecie. Kwestią jest tylko, żebyście Wy włożyli samego siebie do MonaVie.
20 paczek z lewej, 20 paczek z prawej w dwóch organizacjach przez 3 tygodnie, przez 4 tygodnie, przepraszam. I w październiku w tym momencie po prostu robimy powtórkę z rozrywki. A teraz nurkowanie.
MonaVie to niesamowite możliwości. Spełniamy swoje marzenia, począwszy od tych podróży do Egiptu, od nurkowania po rafach koralowych i co najważniejsze, w ogóle za to nie płacimy.